<laughs> Siema, cześć i czołem. Słońce wschodzi, jestem na rybkach. Zaczynam rybki. Pojechałem z kolegami, za chwilę ich zobaczycie. Siedzą, kurczę, czekają, mówią, dawaj, dawaj, jedziemy, jedziemy, bo zaraz będzie padał deszcz. I faktycznie, pomimo bardzo ładnego wschodu słońca, e, zaplanowane są opady. Opady deszczu i dosyć spory wiatr, więc e, każda minuta, każda sekunda jest cenna. Dobra, e, <clears throat> tu jeszcze rzut na chłopaków, e, dwa słowa od nich, co będziemy robić, jak będziemy łowić e, i mam nadzieję, że coś faktycznie będzie.
Siema, siema. Plan jest na łowienie okoni, dosyć fajnych okoni, a przy okazji jeszcze jakiś sandacz może się trafi do tego.
Tak będzie, tak obiecywali, no zobaczymy, o.
Oby.
Słońce wschodzi, trochę czekajcie, Kasper. O, dobra, zasłania mi słońce, jest świetnie, fajne ujęcie, dobra. Zasłaniaj, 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 bo będzie tak świeciło, że nie zobaczymy nikogo. Nic nie zobaczą was. Dobra, e, odpaliłem silnik, e, rozgrzał się, więc lecimy. No, chłopaki już wykonali po pierwszych rzutach, były jakieś brania. I mi się nawet udało zaraz rzucić. Wszystko przy dnie łowicie?
No. Tak.
Ale numeros.
Tu tak z półtora metra przed chwilą masz nagle taką spadek, wiesz.
Mhm.
Ale to w tamtym miejscu.
I tak, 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 tak leci, nie?
No nic dziwnego, że faktycznie używacie troszeczkę.
Nie?
Bo masz lód jeszcze wody dodatkowo.
No już teraz tak nie jest. Wcześniej było.
Wiesz, też może i te sandacze stąd, że mocniej klepiecie, wiesz. Zaraz, zaraz, zaraz. A, a z kolorami główek kombinowaliście coś?
No, przy, przy małych tak. To mam kolorowe. I te kolorowe też nie miałem. Ale teraz na drapieżniku ta firma Trigale? Jak Tringale?
Triangle.
Czy Triangle?
Nie.
A gdzie trójkątne główki robią? Dobre. Aha.
Jest okoń.
No
Sandaczyk, o proszę. No. A na burdasy próbowaliście w ogóle?
No też. No, ze srebrną. Jak się tam.
Nie no, głównie ja na wszystkie kolory najwięcej miałem na takie trudne zielenie.
Aha.
Ale troszkę droga. Biała taka.
Okej, okej, okej.
Super grał kolor.
No to, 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 no.
Tak.
Dobra. To ja sobie pogmeram w pudełku trochę. Zmienię sobie przynęty, gramatury i takie tam.
No. Karina zadzwoniła nagle szybko, że ona jedzenie zamówiła i że już czekają.
Że co?
I że jedzenie zamówiła, że mam ochotę ten i że już czekają.
Ja nie wiem, nie pakować.
Nie zdążyłem sobie poukładać, tylko tak nie wrzucałem. Chcesz to iść w środek, jak mogę iść na tył.
Bronię miałem przy łódce.
Chcesz iść naprzód, Łukasz?
Nie, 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 mi pasuje.
No to jak chcesz, to iść w środek, ja mogę iść na tył. Co?
Mi pasuje, wszystko jest cacy. O, i to był okoń. Wow. <laughs> Chciał się powiesić. Na niektórych zbiornikach będzie zdecydowanie lepiej. Po tych dwóch dniach teraz, co przyjdą te deszcze i wiatry.
Aha.
Przemiesza zbiorniki. Był, spadł. Wiesz co, trochę e, mam wrażenie, że teraz na, na te okonki to mam tysiąc procent za dużą przynętę. O.
A, bo tych dużych tu nie ma, co były wcześniej.
No dobra.
Mam sto procent za dużą przynętę, nie?
Nie mam
Jaki strzelamy?
Co?
Jaki strzelamy?
Ja mam teraz taką przynętę, wiesz, troszeczkę, troszeczkę większą.
większy.
Mamy gdzieś z osiem i pół centymetra. Wiesz, to nie zmienia faktu, że jak będzie bardzo chciał, to to sobie wetnie, nie?
Mm.
O.
Jak będzie większy.
<laughs>
Nie?
Jo.
Przerzucę sobie.
Ale was ładnie widać w tych kolorach. <laughs> Słońce ładnie oświetla, wiesz.
No. To są klimowe.
O.
Tutaj bez ciśnienia.
Jest. Normalny. Bardzo normalny. Chyba że to sandaczyk, nie? Ja już teraz w ogóle przez to walczyć, więc nie wiem. Ale będzie to raczej sandaczyk.
Głowa nie bije, to są da.
Nie, oks. Oks na agresora. W takim przedziwnym kolorze, zobaczcie. Ciemny, z takim niebieskim brokatem u góry. To co, misiu, wracasz do wody. Eee, mam... Z pudełka ją wyciągałem, a wcześniej miałem przytrzaśnięty ogon. Widzę, że wisi na, wiesz, na frędzlu ogonek. <laughs> Będzie takie małe, małe branie małej ryby, to będzie od razu ten, nie?
Ogon.
Po ogonku, no. A nie próbowaliście jakichś takich przynęt mocniejszych o pracy jak cykady, jak jakieś inne tematy?
Nie.
Wirującymi ogonkami, no i obróbkami po okoni prowadzenia. Jakieś tam okonie wychodziły, ale
Ja nie, ja nie widziałem.
jest.
Nie było, nie było jakiejś tam rewelacji. Ja już po prostu widziałem, jaką ilość tam brań miałeś, nie? Chodzi o to, żeby tutaj to może troszeczkę inaczej przełożyć.
Przerzucasz się z piwką mocno, nie?
O, taki język wychodzi.
Aha. O, ty to masz rękę do sandaczy.
No taki gruby.
Tam, tam, tam.
Dawaj go.
Co?
Też kobiety nie ma oficjalnie. Ręka wyrobiona.
Ogonka? Brak? Nie. A, to kopytko było, no. Zaraz sobie założę jeszcze inną, ale mam, powiem wam szczerze, że dostałem paczkę z kolorami. Zobaczcie, jakie, jakie ciekawe kolory.
No.
No, fajnie.
A to jakie brudaski, zobacz, jakie kurna te.
Nowe sandaczówki.
Zobaczcie. No. To są małe pigi. To też ciekawe jestem, czy by to nie zagrało teraz. Będziemy to później rzucać do wody. Będziemy rzucać do wody. No, ale kurczę, trochę brudnych kolorów, takich naprawdę fajnych, okoniowych.
Sam wybierałeś?
Tak. Tak. Tak chciałem nas przedstawić. Będziecie teraz tak, no, będziemy krzyczeć wszyscy. Fish on, fish on, fish on, fish on. Co? Aha. Bardzo ładne odczyty. I na tym bardzo ładne odczyty na razie się kończy. Ło! Jest! Na fioleta?
Olbrzym?
Nie.
No co chcesz ty? Jeszcze poczęstował, jeszcze poczęstował kuzyna rybą. Pokaż. No tak nie widać, widać swoją rękę. O, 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 już lepiej, już lepiej. Ale przecinaki są, wiesz, takie widać, że taniowe ryby, nie? No to łowimy, nie? Nawet daleko nie rzucam od łódki, bo wiem, że ryby pod samymi nogami tu nawalają, nie? Tak, tak, chłopaki?
Powiedzmy.
Nowe miejsce, nowa szansa, nowa nadzieja. Jo. No, widzę, żeście zmniejszyli przynęty wielkościowo.
Nie, no ja zmniejszę.
A, o. Da-da-da-da. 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 O!
Fajne?
Nie, ale taki wygarbiony, jaki ładny. O. Tam, pam, pam, pam.
No, patrzcie, nie pomylili się normalnie. Pierwszy rzut na miejscówce, pierwszy od razu ryba. O, jest kurna, nie? Więc nie wiem. Jest. <clears throat> I patrz, i dyszkę zassał, nie? A nie jest duży. Taką. Jest, przy łódce, nie? Tam, tam, tam.
Miała być fajna ryba, ale jak zawsze.
<laughs> Słuchajcie, jedno jest pewne, nie chcą się pokazywać, wiesz, do kamery. Jest. O! Ciutkę normalniejszy będzie, mam wrażenie, wiecie?
Na podbierak?
Nie, ale jest sandaczyk. <laughs> Dlatego ciutkę normalniejszy, jeżeli miałby to być okoń. Ło, puszczaj, puszczaj, puszczaj. Dobra, dzięki. Uuu.
No.
Jest, widziałem. Też widziałem to branie. I guma ściągnięta. Ale brudne, wszystko. Dobra, kończymy. O, jeszcze z kim chyba widać, nie? Dobra, będzie wiatr wiał teraz i będzie mocno, więc kończymy. Chłopaki mieli tu e, jakiś czas temu bardzo fajne ryby. Tam, gdzie wszędzie przesuwaliśmy się, były jakieś ryby, więc no była nadzieja, że coś zagra, że coś zagryzie. Natomiast e, idzie front i to taki mocny front. Dzisiaj się zaczyna i jutro ma to jeszcze dalej pociągnąć, burze, deszcze, więc myślę, że te ryby w jakiś sposób na to reagują. Coś się działo, coś było. Na następnym razem mam nadzieję, że będzie bardziej owocnie. Trzymajcie się.
Na razie.
Na razie i cześć.